Szanowni Państwo, drogie Oświęcimianki i drodzy Oświęcimianie. Chciałabym dzisiaj przedstawić Państwu kandydatów do Rady Powiatu Oświęcimskiego z Komitetu Wyborczego Wyborców Porozumienie Samorządowe Powiatu Oświęcimskiego. Okręg numer jeden, miasto Oświęcim. Nasi kandydaci to osoby znane i lubiane, to specjaliści w swoich dziedzinach, którzy od lat pracują dla naszej lokalnej społeczności. Tę listę otwieram ja, Monika Szymeczko. Być może część z Państwa kojarzy mnie z wyborów parlamentarnych jako kandydatkę do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Jestem szczęśliwą żoną, mamą dwóch nastolatek, pracownikiem samorządowym i członkinią zarządu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, koło numer dwanaście. A teraz pozwolą Państwo, że przedstawię naszych kandydatów. Miejsce numer dwa na liście to pan Tomasz Dorywalski. To doświadczony pedagog, znany młodzieży i rodzicom, pan profesor z Liceum imienia Konarskiego, działacz społeczny i sportowy, od dwudziestu ośmiu lat wolontariusz WOŚP, a przy okazji miłośnik turystyki górskiej. Miejsce na liście numer trzy zajmuje pani Joanna Klęczar-Deoda, która już od piętnastu lat jest związana z Międzynarodowym Domem Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu, a od kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pełni funkcję dyrektora M D S M. Pani Joanna jest historyczką sztuki, absolwentką Uniwersytetu Jagiellońskiego i posiada doświadczenie w pracy jako dziennikarka i muzealnik. Nasza czwóreczka to pani doktor Krystyna Pierzchała, pani doktor to lekarz, chirurg dziecięcy, specjalista mikrobiologii lekarskiej. Od trzydziestu pięciu lat pracuje w naszym szpitalu powiatowym w Oświęcimiu i niewiele krócej w przychodni rejonowej w Oświęcimiu na ulicy Czecha, jako lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Nasza piątka na liście to pani Agata Boba. <laughs> Pani Agata, trener personalny M M S, prowadzi zajęcia z różnych form aktywności fizycznej, prowadzi zajęcia fitness, uczy pływać dzieci i dorosłych, a przy okazji to miłośniczka zwierząt i natury. Szóstka na szóstkę to pani Beata Skupień. Pani Beata z pasji i wykształcenia jest pielęgniarką. Obecnie koordynuje pracę personelu pielęgniarskiego w przychodni numer jeden na ulicy Żwirki i Wigury i od lat jest związana z poradnią dziecięcą. Miejsce siódme, szczęśliwa siódemka, to pan Krzysztof Mleczko.
Znany oświęcimianom i zapewne rozpoznawany przez, przez Państwa, kojarzony jako wieloletni pracownik bankowości w Oświęcimiu, a przy okazji pasjonat nart i roweru. Ostatnie miejsce na liście zajmuje pan Jakub Majchrzak. Niestety nie mógł być dzisiaj z nami, ale chciałabym też zwrócić na niego uwagę, ponieważ to jest um, przedstawiciel młodego pokolenia. Dwudziestoletni Kuba jest studentem fizjoterapii, a przy okazji pasjonatem sportu, hokeja i piłki nożnej. Szanowni Państwo, pomimo tego, że startujemy do Rady Powiatu pod szyldem trzeciej drogi, myślę, że, myślę, że stanowimy prawdziwą trzecią opcję. Chyba najwyższy czas na zmianę i najwyższy czas na nową energię. I to, czym chcielibyśmy się zająć w powiecie, to przede wszystkim zależy nam na sprawnie działającej służbie zdrowia i dostępie do lekarzy specjalistów. Zależy nam na przyjaznej szkole i dobrej jakości kształcenia dla naszej młodzieży, na rozwoju rynku pracy i pozyskiwaniu środków na rozwój powiatu. Na tym, aby nasza mała ojczyzna, aby nasz Oświęcim stanowił przyjazne miejsce do życia dla członków naszych rodzin. Dlatego prosimy Was o poparcie, prosimy Was o Wasz głos w wyborach do powiatu siódmego kwietnia. Dziękuję.